Dzień dobry wszystkie moje misie tulisie. Jakoś mam mega dużo energii dzisiaj, więc cześć, witam was w kolejnym vlogu. Zaczynamy.
To jest nasza cicha noc, święta noc.
No to co? Śmiesznie mam pryszcza centralnie w dołeczku. <laughs> Dobra, słuchajcie, jedziemy do galerii. Z jakiego powodu? Ponieważ muszę kupić rzeczy. <laughs> Ma sens? Ma sens. Ale w każdym razie myślę też, żeby może ewentualnie wejść tam w Leroy Merlin, w choinkę. Kupię w końcu choinkę. Zobaczymy. Let's go. W ogóle słuchajcie, ja mam ten płaszcz z Sinsaya, ja go kupiłam za 170 zł i najfajniejsze w nim jest to, że słuchajcie, nic nie widać. Mam dres pod spodem, ale to nieważne, bo ja jestem elegancka damulka, co prawda bez makijażu, ale wygląda to legitnie, nie? Słuchajcie, idziemy do Sinsaya, bo trochę myślę o świątecznym sweterku, więc zobaczmy, co tutaj mają. Ten sweter jest bardzo ładny, ale ostatnio kupiłam bardzo podobny w Primarku, więc Chyba nie było żadnego takiego sweterka, ale tutaj jest Cropp i obok też jest House. I tutaj już jest trochę więcej. Zobaczcie chociażby tę lamę. Słodko wygląda moim zdaniem. I tutaj są te kapcie pierogi. O ja. Chociaż nie, to jest termofor. <gasps> Termofor. A ja nie mam termofora takiego teraz. 70 zł, to też nie najgorzej. Jeszcze taki renifer to w sumie też fajne, no bo to jest taki typowo świąteczny, ale ten jest taki, wiecie, ugly, a ja lubię takie ugly, ale ładne, żeby były. Dobra, idę jeszcze obok do House'a, bo może tam coś będzie. I House, here we go. Zobaczmy. Mam rzeczy, mam. Tutaj jeszcze są inne na wieszakach. Homla, here we go. To są chyba najpiękniejsze kubki na świecie, serio. Były różowe bombki, ale nie takie śliczne. Były albo za bordowe, albo za fioletowe. Więc idziemy do Auchan zobaczyć. Ja na te bombki mam smaka od dłuższego czasu, więc bierzemy o taką. Weźmiemy. No tutaj taki słodki aniołek. Tutaj takie słodkie ptaszeczki. Weźmy. Czy ta nam się podoba? Chyba nie, ale może jeszcze jedna ta, bo one są naprawdę śliczne. I tu jeszcze widzę. Tu widzę taką z krasnoludkiem, więc weźmy ją. Ale piękne bombki, ale takie wielkie, ja nie będę miała takiej wielkiej choinki na pewno. Fajne te ozdóbki są, tak szczerze. No dobra, choinka. To jest ta, którą myślałam, że miałam. <laughs> Chociaż nawet trochę większą myślałam. Ja myślę o troszeczkę jakiejś takiej większej. Coś typu ta. W domu! Słuchajcie, jakieś paczki czekały pod domem, więc zobaczymy, czy w ogóle do mnie, czy do mojej kuzynki. No ciekawe w sumie. Ja nie wiem, czy coś zamawiałam. Zamawiałam, ale z AliExpress, a one są dosyć duże, więc nie wiem, czy to o, coś jest. To wygląda jak AliExpress by mogło być. Do mnie jedna, reszta do mojej kuzynki. I więc do mnie to najmniejsza.
<laughs> Ale zaraz wam pokażę, co kupiłam dzisiaj. Dobra, słuchajcie. Jesteście gotowi? Ja jestem gotowa! Bardzo się cieszę. Dzisiaj wieczorem w ogóle widzę się z moimi psiapsi i jadę im pomóc kupić choinkę tam w Leroy Merlin, w ich stronę, one mieszkają po drugiej stronie Warszawy. W ogóle wszyscy moi najbliżsi znajomi, najbliżsi w sercu mieszkają najdalej. I to chyba po prostu ja wywaliłam gdzieś na koniec. <laughs> Tak naprawdę. Ale dobra, nieważne. W każdym razie kupię choinkę po prostu, kiedy będę razem z nimi w Leroy Merlin. One będą kupować żywą, ja sztuczną, bo po pierwsze mam królika i ona by to zeżarła, a po drugie już mam wystarczająco dużo siana i syfu w domu, żeby jeszcze z igłami się męczyć. Więc <laughs> słuchajcie, ja będę miała sztuczną, nie mam z tym problemu żadnego. Ale w każdym razie kupiłam trochę bombeczek i bardzo się cieszę z tego powodu. Dużo srebrnych i białych ja już po prostu mam z mojego poprzedniego mieszkania. Mam całe pudło tych ozdób, więc dzisiaj skupiałam się głównie na różowych, bo chcę połączyć róż ze srebrem, z białym, bo właśnie taki vibe pasuje mi do mojego mieszkania. Mimo tego, że w wielu miejscach mam właśnie złote, ale to głównie łazienki. A tutaj w salonie jest taki vibe bardziej srebrny mimo wszystko, więc tego się będę trzymać. Znalazłam bardzo podobne bombki do tych, co były w Homli, co Wam mówiłam, że mi kolor nie pasował, tylko w Auchan. Po pierwsze były 10 zł tańsze, więc fajnie, to kosztowało 40 zł, a po drugie tutaj rzeczywiście jest ten różowy, bo tam był tylko ten kolor, ten taki ciemniejszy, albo taki bardziej fioletowy, więc tutaj znalazłam taki idealny zestaw. Bardzo się z tego cieszę. Najbardziej nie lubię w bombkach, słuchajcie, zaplatania tych niteczek. No ale it is what it is. Zawsze jak są nówki sztuki nieśmigane, to trzeba po prostu je zapleść. Szkoda. <laughs> Więc to jest pierwszy zestaw. Tutaj jest 48 bombek. 48. Nice. Naprzód na pewno wystarczy. Kupiłam trochę takich luźnych bombek, wiecie, takich pojedynczych. I te, które najpierw Wam pokażę, to były coś około 4 zł i one mi się tak bardzo podobają. Zobaczcie, są prześliczne, są w ogóle plastikowe, więc się nie muszę martwić o ich zbicie. I zerknijcie na ten wzorek. No mi się na maksa podoba, plus ten kolor jest po prostu wręcz idealny. Kupiłam też właśnie te, one były w jednym koszyku po 4 zł, ale są różne rodzaje, nie? Więc trzy kolejne są inne, bo te kupiłam dwie, bo tak bardzo mi się spodobały. Tutaj mam taką z aniołkiem, tutaj mam taką z ptaszkami i jeszcze tutaj taka jedna z krasnoludkiem. I zobaczyłam jeszcze te dwie, one w ogóle były po 3 zł i one są szklane, więc muszę się trochę bardziej martwić. Ale też mi się bardzo spodobały i one mają taki śnieg w środku, po prostu styropian, nie? Ale też fajnie będą pasować, więc wzięłam po prostu dwie, więc mam trochę tych bombek tak naprawdę. Łańcuszki jakieś mam, ale ewentualnie dokupię po prostu. Nie chcę też kupować ozdób tak jakby na zapas, tylko ewentualnie sobie doozdobię to <laughs> drzewko, jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. I ja ogólnie zawsze w dzieciństwie miałam te kokardki na choince. Zawsze. Ja mam trochę takich mniejszych, które kupiłam w Pepco właśnie w tamtym roku i ewentualnie jak będzie trzeba, to dokupię też je w Pepco, ale tutaj były takie troszeczkę większe, więc też postanowiłam kupić To są w sumie 4 sztuki. Tu jest jedna taka większa i to są 3 takie średnie. Więc tak się prezentują moje bombki na chwilę obecną. A oprócz tego byłam w house'ie. I guys, termofor. Jak widzieliście, ja patrzyłam na termofory. Ja zgubiłam przy przeprowadzce wszystkie moje termofory. Mam jeden, który się wsadza do mikrofalówki i przysięgam, bardzo, bardzo go nie lubię. Moim zdaniem on nie działa, więc wolę takie tradycyjne na wodę. I to jest dla mnie zawsze zabawne, bo jak się kupuje termofor właśnie taki świąteczny, to potem się go na przykład używa w wakacje i tak dalej. No wiecie, jak dziewczyny mają bóle miesiączkowe czy coś, ja jestem tą dziewczyną, no to fajnie jest mieć taki termofor. On jest dosyć mały, tak szczerze mówiąc, ale bardzo mi się podoba. No i kosztował 39 zł, więc klasa. I oprócz tego ja chciałam taki trochę brzydki sweter, ale mi nie wyszło, dlatego że znalazłam ten i on był prześliczny. Kocham go! Kocham go tak bardzo! Zobaczcie, jaki piękny, w pięknym, błękitnym kolorze. O, jestem zakochana! Co prawda był tylko rozmiar XS, ale to nic, bo wydaje mi się, że i tak on będzie na mnie dobry. Bo jest to takie połączenie cropped, ale też trochę oversize'owy, więc wydaje mi się, że on będzie po prostu idealnego rozmiaru dla mnie. I kosztował 119,99, ale ja się w nim zakochałam. Wydaje mi się, że on pięknie będzie wyglądał na przykład do jeansów, no bo wiecie, taki błękitny będzie idealnie z nimi pasował, więc cieszę się! Jak już tu siedzę, to sprawdźmy kalendarz adwentowy. Dzisiaj Mikołajki, 6. Ola Boga. Co będzie na Mikołajki? Remont sąsiada. Uuu, fancy! Ale tak też delikatnie, ale fancy. Tak bym to oceniła na trochę fancy. <laughs> Dlatego, że to są świetliste kolczyki, zdecydowanie, z kryształkami jakimiś, ale są krótkie dosyć, więc takie nie rzucające się w oczy, więc fajnie takie coś mieć, bo zawsze jak mam takie kryształkowe, to one są takie pff, aż do brzucha one lecą, a to są takie mini. No, nice, takich nie mam, więc bardzo się cieszę z tego. Sprawdźmy, jaka jest dzisiaj herbata, ale jeszcze jej nie będę, słuchajcie, robić, bo to tak bardziej pod wieczór mam ochotę na herbatkę zazwyczaj. Uuu, jakieś kwiatki czerwone są w środku. Sprawdzam. Sen Merlina. Herbata zielona, cytryna, kandys, papaja, słonecznik, kwiat granatu. Te herbaty to zdecydowanie wychodzenie z mojej strefy komfortu. I słuchajcie, na koniec tego filmu mam dla Was coś bardzo specjalnego. A mianowicie... Już wczoraj Wam to trochę zajawiłam, ale nie powiedziałam do końca, o co chodzi. Ale chcę Was poinformować dzisiaj, że w najbliższy poniedziałek, 12 grudnia, to są moje urodziny, więc to będzie specjalny dzień, nie tylko dla mnie, ale dla nas wszystkich, dlatego że odbędzie się premiera mojego nowego singla, na którym Dominik Łupicki jest na ficie. Piosenka nosi tytuł Lelele i kurczę, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja kocham tą piosenkę bardzo mocno. Dostałam też bardzo dobry feedback od osób, które jej już przesłuchały. No i co? Spędzimy te urodziny po prostu razem, więc 12 grudnia od północy będziecie mogli ją streamować na wszystkich platformach typu Spotify, Tidal i tak dalej, i tak dalej.
A po południu o godzinie 16 pojawi się teledysk na kanale Sylwia Lipka, więc cieszę się ogromnie. Mówiłam, że będzie dużo muzy i rzeczywiście jest dużo muzy. Mam nadzieję, że się z tego powodu cieszycie. Ja bardzo. A my się widzimy na moim kanale jutro, więc do zobaczenia, kochani. Pa, pa!
To jest nasza cicha noc, święta noc, śnieg już spadł, znowu mróz.